Witam serdecznie w imieniu Fundacji Międzynarodowy Instytut Społeczeństwa Obywatelskiego. E, chciałbym przywitać Państwa, w sposób szczególny naszych, naszych gości e, specjalnych. Jest to pierwsze spotkanie w ramach Klubu Debat o Społeczeństwie Obywatelskim, dlatego zależało nam, żeby dobrać e, wybitne osobistości życia publicznego. Krótko o projekcie. Rozpoczynamy e, go dzisiaj tym pierwszym spotkaniem. Tego typu spotkania będziemy organizowali e, raz w miesiącu. Będziemy dobierali różne osoby z życia politycznego, ze świata mediów, kultury, sztuki, nauki, polityki, żeby dyskutować o społeczeństwie obywatelskim, zastanawiać się wspólnie nad definicją społeczeństwa obywatelskiego, nad kondycją społeczeństwa obywatelskiego, nad przejawami społeczeństwa obywatelskiego i w kraju, i za granicą. I mam nadzieję, że będziemy e, wspólnie i debatowali, że będzie żywa dyskusja, będziecie Państwo zadawali pytania, bo po to jest ten, e, po to jest ten projekt.
Ja jestem dzieckiem socjalizmu, to znaczy zostałem wychowany w ustroju socjalistycznym, gdzie w pewnym sensie w, de w definicji byłem pełnoprawnym obywatelem zgodnie z konstytucją P R L-owską, ale jednocześnie byłem członkiem społeczeństwa socjalistycznego, w którym kierowniczą rolę odgrywała klasa robotnicza, a na, zamiast klasy robotniczej jej awangarda, czyli Komitet Centralny. Więc w związku z tym byłem podporządkowany pewnej kierowniczej roli. To się nazywało nawet w statucie związku kierownica, że jest kierownica, że musi być kierownica. To yy, w momencie, kiedy człowiek jest młody i dopiero zastanawia się, jak żyć, jaką funkcję pełnić, w jaki sposób oddziaływać na świat, bo nie wszystko mu się w tym świecie podoba, okazało się, że w tym zakresie bardzo jest ograniczony.
Pana posła Borowczaka.
Dziękuję serdecznie. No, Henryk jest bardziej doświadczonym opozycjonistą ode mnie i parlamentarzystą. Dla mnie takim rokiem, kiedy tak się przełamałem, to był rok siedemdziesiąty, tak? I tragedia w Gdańsku, gdzie żołnierze, którzy mają służyć narodowi, mają bronić klasy robotniczej. Rząd jest robotniczo-chłopski i nagle ta armia, która ma bronić tych praw ludu pracującego, strzela do ludzi.
I wtedy taką już decyzję podjąłem z moimi kolegami z Białogardu, że będziemy robić jakąś dywersję, jeśli chodzi o, o, o żołnierzy Armii Radzieckiej. Wchodziliśmy do ich kasyn, później wprowadzono przepustki, zrywaliśmy im instalację elektryczną. Za to trafialiśmy do, byliśmy zatrzymywani, ale władza nie robiła z tego wielkiego szumu i po czterdziestu godzinach nas wypuszczano jako młodych niepełnoletnich. Trochę rodzice mieli z tego tytułu problemy, ale mówię, usłyszałem w Radio Wolnej Europie, że żołnierze strzelają do stoczniowców. Chciałem się nawet wybrać do Gdańska, ale z, z różnych względów rodzice na to nie pozwolili.
Zamyka się młodym ludziom drogę do działania już na tym, na tych pierwszy, na tym pierwszym etapie. Podam kilka, e, kilka przykładów. E, W Polsce e, przy okazji naszej prezydencji powstał Departament do Spraw Młodzieży w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Tuż po prezydencji został zlikwidowany. Młody człowiek, który chce działać, a niekoniecznie chce się angażować w politykę poprzez e, uczestnictwo w wyborach i takie już czynne kształtowanie e, polityki, odbija się najczęściej od ministerstw.
Nie występować, tylko robić, wy, wy, wywalczyć sobie to prawo. No, nikt wam tego z góry nie da. Będą...
Na co dzień zajmuję się regulacją rynku. Wprawdzie nie mam e, do czynienia z petentami w swojej codziennej pracy, ale pragnę zwrócić uwagę i pana, i państwa, że urzędnicy są zobowiązani regulacjami prawnymi. Nam nie wolno wyjść poza prawo, ponieważ no, ryzykujemy.
Jak nie zrobię, nie podejmę decyzji, to mi nic nie zrobią. Ale jak ją podejmę i będzie niewłaściwa, to lepiej ja podejmę, że nie podejmę. Tak to wygląda.
W moim przypadku sprawa jest
Trochę odwagi.
To chciałbym bardzo serdecznie podziękować i Fundacji Konrada Adenauera, zarządowi MISO za, za, za organizację. Chciałbym serdecznie podziękować naszym prelegentom, że przyjęli zaproszenie i, i dzisiaj poświęcili nam dwie godziny, także naprawdę dużo. Dziękuję Państwu za, za pytania, za, za, za głosy. Zawsze po takich spotkaniach jestem pozytywnie nastrojony, to znaczy, że ta kondycja społeczeństwa obywatelskiego nie jest chyba nie, w tak złym stanie, jak się czasami to, to po niektórym wydaje. Następne spotkanie będziemy organizowali najprawdopodobniej w marcu, więc jeżeli jesteście Państwo zainteresowani kontynuowaniem e, e, takich rozmów i dyskusji, to serdecznie Państwa e, zapraszamy.